Jesteś na Spooky Town od dłuższego czasu i nie możesz dobić puszek, żeby wbić trzynastą arenkę? Też miałem ten problem, stary, dlatego trochę Ci pomogę i pokażę Ci trzy deki, którymi na pewno uda Ci się wbić kolejną arenę. No to jedziemy z tymi dekami. Pierwszy dek kosztuje trzy przecinek pięć eliksiru i masz tu Evo Baby Dragona, Evo Darcika, Loga, Valkyrię, Skeleton Army, Mini Pekkę, co byś miał się jak bronić, Szkieleton Barelkę i jeszcze Witchkę. Dek bardzo dobry, a plan na grę tym dekiem jest naprawdę dość łatwy. Jest on trochę no skill, no ale przecież nie będziesz siedział wieki na dwunastej arenie. A zanim powiem Ci, jakie deki przygotowałem na drugim i pierwszym miejscu, to jeszcze Ci tylko powiem, jak odebrałem Diamond Passa z Evo Skeleton Army. Odebrałem go bardzo łatwo, wszedłem na stronę clashgen kropka space, tam na tej stronie musiałem zagrać w jakieś gierki na telefon i po zrobieniu tego dostałem właśnie pasa. Jak dla mnie naprawdę mega dobra opcja na zdobycie Evo, a na miejscu drugim daję deck z kosztem trzy przecinek sześć eliksiru i w tym deku masz Evo Bombera, Evo Barbsy, Witchkę, Skeleton Army, Batsy, Mini Pekkę, Fireballa i Inferno Dragona. W tym deku ponownie jest jeden spell, brak buildingu, ale uważam, że to w niczym nie przeszkadza, bo ten deck nie potrzebuje takich kart. Jak go ogarniecie, to spokojnie wbijecie trzynastą arenkę. No i deck, który dałem na pierwsze miejsce, to już jest mocny no skill, jego koszt to dwa przecinek dziewięć eliksiru i masz tutaj Evo Mega Knighta, Evo Wallbreakersy, Minera, Zapa, Batsy, Goblin Gang, Ice Spirita i Dart Goblina. No tak wiem, jest tu Mega Knight, a tą kartą to nawet niewidomy wygra mecz, no ale tym deckiem naprawdę powinniście szybko wbić trzynastą arenkę, tak naprawdę możecie zrobić to jeszcze w ten sam dzień. No dobra, na dziś to już wszystko, obserwuj po więcej, pozdro i cześć!